No i ten łuk pokonany na razie w dobrym rytmie. Patrzymy na zmianę i teraz zmiana numer 1. Wydaje się, że bardzo płynnie Marek Zakrzewski przekazał pałeczkę Oliwierowi Wdowikowi. Teraz Polacy już dogonili tutaj Brytyjczyków. No i teraz zmiana numer 2. Troszeczkę wolniej, ale także bardzo płynnie Łukasz Żak już na łuku. Wydaje się, że dobry bieg i dobre zmiany reprezentacji Polski. I teraz Dominik Kopeć. Dominik Kopeć już otrzymał pałeczkę, jest na trzeciej pozycji. Atakują Szwajcarzy. Będzie musiał tutaj Dominik Kopeć walczyć o utrzymanie tego trzeciego miejsca. Szwajcar atakuje.
Jest!
Polacy na trzecim miejscu. Polacy z bezpośrednim awansem do finału, bo trzy pierwsze.
Tak, jest z nami nasza sztafeta, finałowa sztafeta Mistrzostw Europy. To jest ważne, tego wam panowie gratulujemy. To może...
Zmiana uważam nasza bardzo dobra. Miejmy nadzieję, że w strefie, bo pewnie gdzieś na ostatnim metrze. Także no bieg ogólnie fajny, myślę, że taki przełomowy dla nas, jeśli chodzi o sztafetę. No jest ten finał. No zobaczymy, jak to będzie jutro. Czekamy na więcej.
Jak to, Łukasz, z twojej perspektywy wyglądało? Trochę się stresowałeś?
Nie, myślę, że jestem już doświadczonym zawodnikiem, nie oszukujmy się, mam już parę lat na karku, więc nie było tego stresiku jakiegoś dużego, wiadomo, że to jest duża impreza i gdzieś tam on był, ale jakby go nie było, to by było gorzej, że tak powiem. <laughs> Więc myślę, że tu ze stresem jak najbardziej sobie poradziłem. Ruszyłem dość dobrze, Oliwier mnie gdzieś tam już do końca dochodził na samej końcówce. Gdzieś już pod koniec zacząłem szukać tej pałeczki, już się przyznam. Ale zmiana, mam nadzieję, że była w strefie, mam nadzieję, że tutaj wszystko wyszło jak najlepiej. A jeśli chodzi o zmianę z Dominikiem, no to nie była ona na raz. Gdzieś tam szukałem jego ręki, ale finalnie się udało, więc myślę, że jak najbardziej tutaj daliśmy sobie wszystko. Myślę, że plan wykonany, finał jest, teraz powalczyć w finale o jak najlepszy wynik.